PiS domaga się dymisji ministra w rządzie Donalda Tuska. Poszło o nową umowę handlową między Unią Europejską a Ukrainą, którą ogłosiła Komisja Europejska. Porozumienie zakłada dalszą liberalizację handlu i stopniowe dostosowanie ukraińskiego rolnictwa do standardów Unii Europejskiej do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Ma to być krok ku integracji Ukrainy ze wspólnotą. Europosłowie PiS ostro skrytykowali tę decyzję. Waldemar Buda nazwał to fatalną informacją dla polskiego rolnictwa i wezwał ministra rolnictwa Czesława Siekierskiego do dymisji. Powód? Umowa miała zostać uzgodniona bez jego wiedzy i udziału, jeszcze podczas polskiej prezydencji w Radzie Unii. Buda zarzuca ministrowi bezczynność, a zawarty w umowie mechanizm ochrony unijnego rynku uznał za nieskuteczny. Kiedy już zaleje nas tani import, będzie za późno, ostrzegł. Europosłanka Anna Zalewska mówi wręcz o zapaści polskiego i europejskiego rolnictwa i zapowiedziała wniosek o nadzwyczajne posiedzenie Komisji Rolnictwa w Parlamencie Europejskim. Minister Siekierski w odpowiedzi oświadczył, że Komisja Europejska zakończyła negocjacje bez konsultacji z krajami członkowskimi i organizacjami rolniczymi. Wyraził rozczarowanie brakiem dialogu i transparentności. Na razie K E przekazała jedynie ogólny opis ustaleń. Szczegóły, w tym nowe poziomy kontyngentów taryfowych, mają zostać dopiero ujawnione. Ministerstwo zapowiedziało analizę dokumentu i dalsze działania. Czy rolnicy mają powody do obaw? Dyskusja dopiero się zaczyna.